Witajcie! Zapraszamy Was na kolejne doświadczenie. Do dzisiejszego doświadczenia będą nam potrzebne takie przyrządy jak siłomierz, odważnik oraz naczynie z wodą.
Na nasz siłomierz zakładamy odważnik i odczytujemy wskazanie siłomierza, które wynosi 1,2 N.
Siła odczytana na siłomierzu wynosi 1,2 N.
Nasz siłomierz wraz z odważnikiem wkładamy do wody i odczytujemy wskazanie siłomierza, które wynosi 1 N.
Siła odczytana na siłomierzu po zanurzeniu w wodzie wynosi 1 N.
Okazało się, że na ciało zanurzone w wodzie działa dodatkowa siła.
Ta dodatkowa siła to siła wyporu. Możemy ją obliczyć ze wzoru FW równa się FG minus F. Czyli podstawiamy do wzoru FW równa się 1,2 N minus 1 Newton. Czyli siła wyporu wynosi 0,2 N. Dziękujemy za obejrzenie tego filmiku oraz zachęcamy do dalszego śledzenia kanału.